Daltonowie. Ja w banku mieszkać chcę, na szmalu spanie mieć. Niestety w ciupie tkwię, o wolności wciąż śnię. Daltonowie, braćmi są, o wolności wciąż śnią. Piesek Daltonów.
A co to takiego?
No, latarnia Rintinkana.
Nikt nie wyprowadza tego psa?
Nie mamy tego w umowie.
Higieniczność nade wszystko. Panno Betty, jakiś pomysł?
Jasne! Więźniowie będą go wyprowadzać na zmianę. Wiadomo, że kontakt ze zwierzętami jest korzystny dla równowagi psychologicznej.
To prawda! Oswoiłem karalucha i od tej pory odzyskałem psychiczną równowagę. <laughs>
Więc proszę wybrać osadzonych, którzy nie uciekną wychodząc z psem i proszę zabrać to coś.
Hej, moja latarnia! Nie będę się wstrzymywał do czasu, aż odrośnie.
Mam pomysł, który do złudzenia przypomina plan.
Uciekniemy?
Chyba jednak wolę, kiedy niczego nie rozumiesz.
Przeprowadzę serię testów, żeby określić predyspozycję każdego z was do wyprowadzania psa.
Nic nie kumam.
Zacznijmy od aportowania. Avrilu, rzuć mu coś, żeby zobaczyć, czy ci odniesie.
Rintinkan! Aportuj! Aaaa!
Co za talent, to geniusz!
<laughs> Teraz test podawania łapy.
Daj łapę, podaj łapkę.
Zgoda, ale którą? Tak, to prawda, nigdy obie łapy naraz.
Ocenię wasze zdolności do panowania nad zwierzęciem.
Ujarzmiłem zwierzę, które jest we mnie, więc pies...
Trzymaj się, dalej, dalej!
10 do 1, że wytrzyma minutę.
Stoi!
Ojej, ojej, ojej.
28, 29, 30, zgadza się.
Test na rozkazy ustne. Kierujecie Rintinkanem wyłącznie głosem. Ojej, nie będzie łatwo.
Skończmy wreszcie te zabawy, bo nie wytrzymam.
Rintinkan, wstań i chodź.
To coś znaczy, ale co?
No, nie daj się prosić, no chodź.
Może ma jakieś wieści o mojej latarni.
Gdybyśmy byli w Chinach, byłbyś ugotowany. Tam psy są w łańcuchu pokarmowym tuż obok kiełbasy. No, chodź, mój pieseczku, no.
Rozumiem! Chcę, żebym mu skoczył na ręce.
Liczy się bez psa?
Wspaniale, naukowo. Jutro ogłosimy listę tych, którzy będą wyprowadzać Rintinkana.
Tak to nigdy nam się nie uda. Sfałszujmy ten głupi test.
Moja latarnia.
Test stwierdza jasno, że wyprowadzać psa mogą... Test stwierdza, że wyprowadzać psa mogą Daltonowie?
Ha! Możecie sprawdzić. To naukowe.
A! Nareszcie spacerek! Już nie mogę!
Orety, wolni, wolni!
Co robicie na ziemi bosych stóp, blade twarze o nikczemnych posturach i strojach w paseczki?
Ulżyło.
To wasz pies?
Pies? Jaki pies?
Tak, to my! To my zdaliśmy test!
Brama!
Brama!
Żałuję, ale roi się od Indian niebezpiecznie. Ta.
Dajmy spokój ze spacerami. Skuteczniowość nade wszystko. Z higienicznością zrobimy jak dawniej. Przynieście to coś. Rintinkan! Rintinkan!
No co? Trzeba być na czasie!
Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Udział wzięli Grzegorz Falkowski, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Modest Ruciński, Hanna Kinder-Kiss, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński i inni.